Cześć, dzisiaj chciałbym Was ostrzec, jakie to oszustwo przygotowało dla nas Sony PlayStation. A chodzi tutaj oczywiście o kupon dający 30-dniową próbną subskrypcję, podkreślam darmową, jak tutaj piszę, darmową, o czym zaraz się przekonacie, w czym tkwi tak naprawdę sęk, jeżeli chodzi o ten filmik. Bo to jest takie ostrzeżenie dla Was, żebyście się po prostu nie dali nabrać i dla tych, którzy są młodzi, nie czytają regulaminów. Takie kody zostały oczywiście rozdane na Facebooku poprzez polubienie PlayStation, ale zostały również dołączone do gazet czy rozdawane w takich sklepach jak Komputronik czy Saturn. Przejdźmy jednak do sedna. Tutaj mam krótki opis tego, no i oczywiście kod, który termin ważności mija dopiero 31 grudnia 2015 roku, czyli praktycznie do 2016 roku termin ważności ma oto ten kod. Uwaga, kody zawierają wielkie i małe litery, należy wpisywać je dokładnie w takiej postaci. No i trzeba jak postępować, tutaj trzeba, tu piszę dokładnie w 6 krótkich punktach, ale nie w tym rzecz. Przyjrzyjmy się może tutaj, bo teraz będzie lepiej widzieć. Dobrze. W czasie trwania subskrypcji co miesiąc otrzymujesz najwyżej oceniane gry. Uwaga! I to jest tym małym druczkiem napisane. Do zrealizowania tego kuponu potrzebna jest karta kredytowa. Do końca trwania okresu próbnego nie zostaną naliczone żadne opłaty. Po upływie okresu próbnego subskrypcja zostanie automatycznie odnowiona na 90 dni, za co zostanie pobrana opłata. W dowolnej chwili można anulować 30-dniową subskrypcję próbną. I tutaj jest gwiazdeczka. Najwyżej oceniane gry to te, które uzyskały ocenę powyżej 70 w serwisie Metacritic. Natomiast jeżeli chodzi z tyłu o ten regulamin, to praktycznie można powiedzieć, że jest to jedno wielkie oszustwo, ponieważ automatycznie, gdy skończy nam się ta subskrypcja, zabierze nam z karty jakby na kolejny miesiąc kasę. No chyba że ktoś będzie sprytny, ktoś już to przeczytał i po prostu będzie wiedział, że po prostu trzeba wycofać to jakiś, nie wiem, choćby jeden, parę godzin przed końcem tej subskrypcji. I to jest właśnie ostrzeżenie z mojej strony, żebyście się nie dali nabrać na coś takiego, bo Sony wytrzaska wam portfel naprawdę do zera. Każdy miesiąc będziecie płacić naprawdę sporo kasy, no a to już po prostu szkoda, bo to jedno jest wielkie przekleństwo. I to było na tyle, jeżeli chodzi o dzisiejsze ostrzeżenie. Trzymajcie się, cześć.